Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. E, chciałabym dzisiaj podzielić się z Tobą czymś, co mnie ostatnio rozbiło bank. E, zafascynowało mnie. Ja nazywam się Dorota Ożóg, od, od kilku lat fascynuję się tym, jak my ludzie jesteśmy genialnie stworzeni, jesteśmy jednocześnie prości e, i złożeni. I e, fascynują mnie różnice pomiędzy nami, ale także to, jak jesteśmy do siebie podobni. Dzisiaj po, chciałam powiedzieć Ci dzisiaj o, e, o poziomach, z których każdy, z których interpretujemy rzeczywistość. Okazuje się, że każdy z nas interpretuje rzeczywistość z różnych poziomów. I ciekawe jest to, że jesteśmy przywiązani do danego poziomu, że staje się to naszym nawykiem. Poziom, z którego interpretujemy rzeczywistość, to co nam się zdarza, to co się przydarza w naszym życiu, to co nas spotyka, interpretujemy z, danej, z danego poziomu i staje się to naszym nawykiem. Nawyki to jest absolutnie moja, e, moja ulubiona e, dziedzina. Nawyki myślowe, nawyki e, działania. E, I okazuje się, że jest piętnaście poziomów, z których możemy, z których interpretujemy rzeczywistość. I pierwszym poziomem, z którego reagujemy na daną, na jakąś sytuację, jest wstyd. To jest poziom najniższy. Załóżmy, że przydarza nam się, że z własnego przykładu, często mi się zdarza, strzelam gafę. Strzelam gafę i jak na tę sytuację reaguję? Co z nią robię? No, zdarzyło mi się strzelić gafę i mogę na nią, na tę sytuację zareagować na przykład wstydem, tak? E, tak miałam dawno, tak kiedyś reagowałam. Kiedyś reagowałam wstydem. Przez kilka dni przeżuwałam w sobie, co zrobiłam, nie tak, tak, nie tak, to, to nie wypada coś takiego powiedzieć, taką gafę strzelić. I tym wstydem, ten wstyd e, karmiłam w sobie. I, i budowałam w sobie ten wstyd, więc, na, więc interpretowałam rzeczywistość z pierwszego, <laughs> najniższego poziomu wstydu. Drugim poziomem jest poczucie winy. No załóżmy znów e, tę gafę. E, strzelisz gafę i przeżywasz to, e, e, karmiąc swoje poczucie winy, dokarmiając właśnie swoją winę. Nie możesz sobie wybaczyć, e, czujesz się z tym źle, czujesz do siebie e, żal, e, e, czujesz, że zawiodłaś, e, zawiodłeś. E, Masz właśnie poczucie winy, jaka jesteś, e, jaki jesteś beznadziejny, jaka jesteś beznadziejna. Tak miałam właśnie, czyli interpretowałam rzeczywistość z pozycji wstydu i poczucia winy. Trzecią, trzecim poziomem z jakiego interpretujemy to, co, na, to, co nam się zdarza, co, co, to, co nas spotyka, jest lęk. Znowu załóżmy tę gafę. Gdy zdarzyło mi się coś powiedzi- powiedzieć jakiś nietakt, bałam się, bałam się, jakie będą tego konsekwencje, co sobie ktoś pomyśli, co sobie ktoś o mnie pomyśli, może komuś zrobiłam przykrość, e, będzie z tego coś złego, może będzie z tego jakiś konflikt, tak? Czyli lęk. To jest poziom lęku. E, kolejnym poziomem jest e, bezsilność. Bezsilność, czyli poczucie takiej niemocy, e, takie... Mm, zawsze to samo, znowu strzeliłam gafę, znowu powiedziałam coś nie tak, znowu powiedziałam coś nie tak. Zauważcie, że, e, że wszystkie te poziomy one się ze sobą zazębiają, że one się, że za chwilkę przejdziemy do bardziej pozytywnych poziomów e, i zobaczycie, jak płynnie można przechodzić, e, można uczyć się przechodzić do wyższych e, poziomów. Bo tak jak wspomniałam, interpretacja e, rzeczywistości to jest nasz nawyk. Po prostu jesteśmy przyzwyczajeni do interpretowania w dany sposób. Kolejnym e, poziomem jest frustracja, czyli taka złość na siebie trochę, tak? Jestem, już mam tego dosyć, znowu strzeliłam tę gafę. E, I to się znowu wiąże z pozostałymi e, poziomami, czyli jestem na siebie zła, mam poczucie winy, mam poczucie wstydu, e, boję się, e, czyli ta frustracja jest, jest, wyraża wszystkie pozytywne, wszystkie do tej pory wymienione, wszystkie te negatywne poziomy. E, Później jest kolejną, kolejnym poziomem jest złość. Jestem na siebie zła. Dorota, znowu strzeliłaś tę gafę. Dorota, no nie, nie możesz tak robić. Ciągle robisz to samo. Złość na siebie, złość na sytuację, złość na wszystko. Złość, po prostu złość. E, negatywne emocje. E, kolejnym poziomem jest nienawiść. E, Znowu wrócę do tej gafy. Strzeliłam gafę, e, czuję nienawiść. Po co poszłam na te, po co poszłam na to spotkanie? Przecież wiadomo było, że strzelę jakąś gafę. Po co poszłam? Skompromitowałam się. E, czyli taka nienawiść, skompromitowałam siebie albo złość na daną sytuację, szukanie winnego, tak? E, kolejnym poziomem jest obojętność. I obojętność... E, e, obojętnie reagujesz na sytuację, kiedy, kiedy nie wywiera to na, na siebie żadnego większego wpływu, kiedy przechodzisz obok tej sytuacji, po prostu to jest norma, zdarza się, czasami się zdarza, wszyscy, wszyscy mogą to zrobić, wszyscy mogą strzelić gafę. Zdarzyło się mi, okej, przechodzę do porządku dziennego. Ale kolejnym poziomem jest Pycha! Kolejnym poziomem jest pycha i to, to jest niesamowite, bo jestem bardzo ciekawa, jak to u Was, z którego poziomu najczęściej Wy interpretujecie rzeczywistość. Pewnie zależnie od sytuacji, ale jednak warto jest zaobserwować, warto jest zaobserwować, jaką mamy tendencję, z którego poziomu najczęściej nam się zdarza interpretować tę sytuację, tę rzeczywistość właśnie, bo to będzie świadczyło o naszym nawyku. I jeśli naszym nawykiem jest któryś z wysokich poziomów, to jesteśmy szczęściarzami albo może wypracowaliśmy to w sobie, bo właśnie praca nad nawykami, praca nad nawykami, nad zmianą nawyków, na podnoszeniem jakości naszych nawyków, bo nawyków nie da się wyplenić, można je zastąpić innymi. To jest praca, która rodzi owoce, która rodzi owoce tego, że czujemy coraz więcej wdzięczności, radości, szczęścia. Mamy po prostu większe, większy poziom odczuwania radości. Więc pycha, pychą można zareagować, kiedy na przykład strzelę gafę i powiem sobie, no w pięknym stylu strzeliłam tę gafę, tylko ja tak potrafię, tak? To jest taki dystans trochę do siebie, albo nawet duma z siebie, że, że em, masz porażki, ale w pięknym stylu. E, I poziomem, od którego zaczyna się e, taka totalnie... Mm, taka totalnie pozytywna reakcja, tak? Czyli reakcja na, na bodziec, bo my tutaj możemy powiedzieć o, my mówimy o interpretowaniu rzeczywistości, czyli mówimy o, o tym, że jest jakiś bodziec, coś się wydarzyło i jest nasza reakcja. I co jest pomiędzy? Bo pomiędzy bodźcem a reakcją zawsze jest nasz wybór, tylko my nie zdajemy sobie z tego sprawy, bo wyboru, czyli tego na, ten, na podstawie nawyku dokonujemy, czyli automatycznie w ułamku po prostu sekundy, nawet nie wiemy, że dokonaliśmy wyboru. E, więc od poziomu dziesiątego zaczyna się taka pozytywna reakcja, taka pozytywna, chociaż pychę przedstawiłam też trochę bardziej pozytywnie, ale, ale, ale jednak jest to pycha. Natomiast od poziomu dziesiątego, czyli od akceptacji, zaczyna się świadoma reakcja, czyli świadome, świadomy wybór, wybór taki, jakiego ty chcesz, jakiego ja chcę, jakiego chcemy, wybór y, konsekwencji, wybór naszej reakcji, taki, o jaki nam chodzi, czyli nie spontaniczny, nie nieświadomy, nie podświadomy, nie, nie, nie emocjonalny, tylko wybór taki, jakiego chcemy dokonać. Akceptacja. Strzeliłam gafę, okej, zdarza się.
Idę dalej. Następnym razem e, spróbuję zrobić to lepiej. To jest akceptacja, że zdarza się, pozwalam sobie na to, pozwoliłam sobie na strzelenie tej gafy, bo, bo przecież jestem człowiekiem, mam prawo do błędów. Nie, bo w życiu nie chodzi o to, żeby błędów nie popełniać, tylko żeby wyciągać z nich wnioski albo właśnie żeby, żeby być człowiekiem, pozwolić sobie na te, na te błędy. Nie jesteśmy robotami, nie jesteśmy cyborgami. Kolejny poziom pozytywny to elastyczność. Elastycznie reaguję na te sytuacje, czyli czego z tego właśnie mogę się nauczyć. To już jest blisko akceptacji. No, zdarzyło się, akceptuję to, wydarzyło się, nie kłócę się z tym, przyjmuję na klatę. Co mogę z tego wyciągnąć na przyszłość, jaką lekcję? Wdzięczność. Czy interpretujemy to, co nam się zdarza, co, co, co na, interpretujemy sytuację, okoliczności z wdzięcznością. Na przykład mm, strzeliłam gafę, ale mówię sobie, dobrze, że nie było gorzej. <laughs> Dziękuję sobie, że nie dałam bardziej do pieca. Dziękuję sobie, że, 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 że się powstrzymałam, że zrobiłam to e, i nie zrobiłam tego drugi raz na przykład. Zawsze można znaleźć coś, za co jesteśmy, za co możemy być wdzięczni. Radość. Radość to jest poziom, z którego możemy się, mamy właśnie też dystans, możemy się pośmiać. No strzeliłam gafę, no ale jaja, po prostu, jak mogłam tak powiedzieć? I mam do siebie dystans, mam, mam takie pozwolenie w sobie, że, że, yy, że, że jest śmiesznie, tak? Że z tego można się teraz pośmiać, można oczywiście wyciągnąć lekcję, yy, ale, ale mogę się z tego dzisiaj yy, pośmiać. Kolejnym poziomem jest miłość. Miłość to jest absolutnie piękny poziom, bo z tego poziomu mogę sobie powiedzieć: Dorota, strzeliłaś gafę, uważaj na siebie, e, uważaj na siebie, żebyś, mm, żebyś na przykład um, um, nadal mogła siebie lubić, żebyś mogła nadal siebie lubić, żebyś miała do siebie szacunek. Uważaj na siebie w takich sytuacjach. E, I moc. Ostatnim poziomem jest najwyższym, jest moc. Moc to jest poziom, w którym myślisz sobie, jako, jako w reakcji na daną sytuację, myślisz sobie, hmm, strzeliłam gafę, ale co mogę zrobić? Wiem, że inni też to, innym też się to zdarza, inni też strzelają gafy. Co mogę więc zrobić, żeby pomóc sobie i innym uniknąć tego w przyszłości. Może wymyślę jakieś warsztaty, może, może jest jakieś ćwiczenie coachingowe, może jest jakaś technika, która, która pozwala właśnie trzymać się tak na wodzy, żeby tych gaf więcej, żeby strzelać ich coraz mniej, bo jeśli mamy taką tendencję, to ja właśnie tak mam, dlatego wybrałam ten temat. Więc, e, więc raz, interpretacja, re, tendencja do tego, jak interpretujemy rzeczywistość każdego dnia, jest naszym nawykiem. Zaobserwujmy u siebie, z którego poziomu najczęściej my, rzeczy, my interpretujemy to, co się nam przydarza, to, co się zda-, przydarza w naszym życiu. I za-, zróbmy wszystko, co w naszej mocy. Zacznijmy pracować nad tym, żeby naszym nawykiem stawały się te najwyższe poziomy, od dziesięciu wzwyż. Właściwie myślę sobie, że to jest fenomenalne narzędzie do pracy z ludźmi, do, z sobą, ale też z ludźmi e, oczywiście, bo e, można zaobserwować, e, jak dane osoby interpre-, jak, jak reagują na różne okoliczności i na podstawie tych, tych właśnie obserwacji wysnuć wnioski o ich potencjale. Czy są to osoby, które są e, właśnie do poziomu dziesięć, to będą na wszystko tak reagować. Będzie słońce, będą interpretować słońce z poziomu do dziesięciu. Będzie deszcz, będą interpretować deszcz z poziomu do dziesięciu. Będzie konflikt w pracy, e, będą interpretować z poziomu do dziesięciu. Będzie, e, a jeśli będzie konflikt w pracy i będą interpretować z poziomu od dziesięciu wzwyż, to jest to absolutnie potencjał, na który, który który wniesie dużo dobrego do organizacji. To jest niesamowite narzędzie i dlatego mnie to tak fascynuje, bo fascynujące jest odkrywanie siebie, prawd o sobie, uczenie się siebie, ale i innych i pomaganie sobie i innym stawać się właśnie takim człowiekiem coraz bardziej ukształtowanym, tak świadomie, czyli nie człowiekiem bodźca, tylko człowiekiem reakcji. E, świetne zdanie właśnie wymyśliłam. Nie człowiekiem bodźca, tylko człowiekiem reakcji. E, jestem bardzo ciekawa, jak to e, u Was e, wygląda. Fascynujące, absolutnie fascynujące e, narzędzie e, w rozwoju osobistym. Pozdrawiam najserdeczniej, Dorota Ożóg. Zapraszam na mój fanpage, Wcześniej wstawaj, więcej czytaj. Zapraszam na YouTube, na, na LinkedIn. Zapraszam przede wszystkim do świata własnego rozwoju.